Dzień dobry maturzyści! Dziś odświeżymy sobie wiedzę dotyczącą Młodej Polski. Jak zapewne pamiętacie, jej początek wyznaczamy na lata dziewięćdziesiąte dziewiętnastego wieku. Koniec to z kolei rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Dziewiętnasty wiek to okres, kiedy zaczyna się prawdziwa niedola polskiej młodzieży, bowiem upowszechnia się oświata. Na ziemiach polskich w zaborze pruskim obowiązek szkolny wprowadzono w roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym, a w Galicji w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim. Jako ciekawostkę możecie zapamiętać, że rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty to pierwsze nowożytne Igrzyska Olimpijskie zorganizowane w Atenach. Młoda Polska to nowe kierunki w sztuce, takie jak impresjonizm czy secesja. W epoce tej działa również Schopenhauer głoszący, iż u podstaw całej rzeczywistości leży wola, czyli irracjonalny ślepy popęd. Współcześnie Schopenhauer obecny jest w popkulturze jako bohater licznych memów.